Witajcie widzowie mojego kanału YouTube. Dzisiaj wam pokażę porównanie dwóch kamer Sony i ORDRO. Tak. Pierwsze, rzućmy okiem na kamerę Sony. Tak. Jak widzicie, kamera Sony ma dziewięć i dwa megapiksele, obraz w H D, a konkurencja, czyli ORDRO, o, ORDRO to ma dwadzieścia cztery megapiksele i Full H D. Szacun. Drugie, obiektywy. Co można powiedzieć o obiektywie Sony? Od Sony mamy zas-, zasłonkę taką. ORDRO ma klapkę. ORDRO ma klapkę, o jak widzicie, i trochę gorszy obiektyw. Ale ORDRO ma jeszcze jedną rzecz, której Sony nie posiada. Może mnie fani Sony zjedzą za to, ale patrzcie. Kabel musiałem przyklejać na taśmę klejącą. Tak. Czego nie ma ORDRO? Nie posiada takiego kabla. Tak. Nie posiada kabla. Co więcej, kamera ORDRO ma tryb Night Vision. Widzicie ten sensor u dołu? Tak, to jest właśnie Night Mode. Umożliwia nam og-, nagrywanie filmów w nocy. Jak widzicie, testowałem już ten tryb. E, co jeszcze? ORDRO ma slot na karty pamięci S D H C, co teoretycznie mogło pozwolić na umieszczenie tutaj do stu dwudziestu, stu dwudziestu ośmiu gigabajtów. E, co jeszcze? Sony taki, takiej wygody nie posiada. W, son-, w kamerze Sony mamy, e, otwieramy ten panel i pod tym panelem mieści się, e, cały mech, cała mech, cała, no, cały mechanizm, gdzie, gdzie wkładamy kartę pamięci. Patrzcie. Tutaj mamy taki ps-, taką klapkę. Popatrzcie. Ciężko mi się co prawda operuje jedną ręką, bo drugą trzymam aparat, którym to nagrywam, ale patrzcie. Kurde. Widzicie? Cu-, czujecie basę? Tak, to jest właśnie to.
W ORDRO mamy, nie mamy tej, tego problemu. Czy warto kupić kamerę ORDRO? Czy też lepiej, lepiej kupić droższy model czyli Sony? Ja uważam, że pomimo tego, że Sony to jest markowy sprzęt, to jednak lepiej zainwestować, lepiej kupić tańszą, bo tańsza kosztuje tam, ja dałem za swoją trzysta w Lombardzie, a za tą Sony dałem sześćset tam coś w euro L T V A G D. Co mogę powiedzieć o ORDRO? Używam ją od, od tygodnia i działa dobrze. Sami widzieliście parę produkcji nagranych właśnie tą kamerą. Linki w opisie do filmów będą. Oczywiście z tej nie mam za, nie, nie mogę znaleźć filmu na swoim kanale, ale z ORDRO to podeślę wam dużo linków. Także jeśli się, jeśli dam radę nią nagrać Noc Muzeów w tym roku, tą kamerą ORDRO. A, jeszcze wam pokażę, jakby nie było, pulpit od ORDRO, jak wygląda. Co mogę powiedzieć? Kolory ma świetne. Odwzorowanie kolorów, o, odwzorowanie tam ruchu. Poczekajcie, zbliżę na ekran. Dobra, wiem, że nie powinno się nagrywać ekranu od tak, ale tak zrobimy. Minusem jest bateria. Widzicie, szybko się zużywa, ale pomimo tej, pomimo tej ceny, e, drugą, drugą zaletą ORDRO jest to, że można ją zasilać poprzez powerbank. Tak. Jeśli ktoś wcześniej miał taką kamerę i mu nawaliła, to polecam kupić ORDRO. A nawet na pierwszą kamerę polecam też kupić właśnie ORDRO.
Jest nieco lepsza, bo czym jest te dziewięć i dwa megapiksele w porównaniu z dwadzieścia cztery, które oferuje Ordro. Co prawda ma mikrofon bardzo czuły i tylko się rusza tym potencjometrem, suwakiem, tym to, to po prostu się słychać całe sumy. Co jeszcze? Mogę Ordro zarekomendować jako dobry wybór. Jako sprzęt z wyższej półki. Polecam. Yy, yy, polecam jako, jako jeden z lepszych youtuberów w Polsce sprzęty właśnie tej firmy. Przekonałem się na nim, na Ordro.